Słuchamy dzisiaj takiego fragmentu, w którym Pan Jezus mówi o domu na piasku i o domu na skale. Doskonale go kojarzycie i doskonale go znacie. I myślę sobie, że w takim pierwszym odruchu, kiedy myślimy sobie o tym, jak powinno wyglądać nasze życie chrześcijańskie, no to każdy z nas, nauczony przez lata religii, powie, no oczywiście chodzi o to, żeby budować na skale, a nie na piasku. Co więcej, pewnie niektórzy jeszcze powiedzą, że skałą jest Chrystus i to będzie bardzo dobre. I to będzie bardzo prawidłowa, katechetycznie poprawna odpowiedź. Natomiast myślę sobie, że nasze życie doświadcza nas i przynosi nam o wiele więcej takich momentów, w których budujemy na piasku, wcale nie na skale. To znaczy podejmujemy wiele różnych działań, wiele różnych zadań, podejmujemy wiele różnych gestów i zachowań, które są kompletnie bez sensu. I próbujemy sami siebie przekonać do tego, że tak ma być, że tak jest dobrze. Próbujemy sobie wmówić, że bycie w toksycznym związku jest dobre, że bycie szantażowanym emocjonalnie jest dobre, że życie w nieprzebaczeniu jest dobre. I wymieniamy za tym bardzo wiele swoich racji, bardzo pewnie zresztą słusznych. A jednocześnie na jednym oddechu mówimy do Pana Jezusa: zmień moje życie, nawróć mnie, pomóż mi, pomóż, żeby to życie było lepsze, pełniejsze i mądrzejsze. I w momencie, kiedy to nam się sypie, mamy pretensje i mówimy, to nie tak, przecież miałeś pomóc, ale na moich zasadach. Myślę sobie, że w kontekście tej Ewangelii o domu na piasku i o domu na skale powinniśmy w sobie wyrabiać taką odwagę nieustannego zostawiania domu na piasku. Wyrabiać sobie nieustannie taką gotowość do tego, żeby wracać do tego, co jest skałą. Bo nieraz nam się w życiu sypnie. I być może w tym adwencie też nam się sypnie. Być może coś, z czym wiązaliśmy wielkie plany, w końcu okaże się bez sensu. Myślę sobie, że wielką dojrzałością chrześcijańską i wielką dojrzałością życiową jest taki moment, w którym mamy odwagę to zostawić i powiedzieć sobie, być może właśnie tak, być może właśnie tak miało się stać, to było piaskiem, a nie było skałą. Jeżeli mamy prosić o coś Pana Boga w naszej modlitwie, modląc się tą Ewangelią, to właśnie o to, żebyśmy umieli zostawiać to, co jest naszym piaskiem, bo być może Pan Bóg daje nam bardzo dużo konkretnych momentów, w których pokazuje, to rzeczywiście jest bez sensu. Tylko my sami próbujemy siebie przekonać, że nie ma racji, że to jednak powinno być tak, jak my chcemy, stąd często bardzo cierpimy i bardzo się frustrujemy.